Halo, halo, dzień dobry. Dzień dobry wszystkim. Ja się nazywam Łukasz Gierek, jestem nauczycielem w Zespole Szkół Technicznych w Radomiu. Słuchajcie, było bardzo, bardzo przyjemnie słuchać moich poprzedników i aż żałuję, że jestem tak stary i że nie mogę teraz chodzić do szkoły podstawowej czy do szkoły średniej, uczestniczyć w takich zajęciach, a uczyć się, albo uczyć się programowania, które muszę Wam powiedzieć, że zawsze było taką moją bolączką, ale o tym też powiem pewnie w kawałku mojej prezentacji. Jak widzieliście pewnie na zapowiedzi dzisiejszego wydarzenia, jestem wymieniony jako, jako, jako ja sam, natomiast tutaj w tym slajdzie na prezentacji jest, jest też jeszcze jedna osoba. Dzisiaj mamy takiego gościa specjalnego, jest to mój uczeń Kuba, który będę chciał, żeby on opowiedział fragment swoich doświadczeń z projektem, w którym, w który, w którym uczestniczy razem ze mną i razem z innymi uczniami, <clears throat> ale zanim do tego, zanim do tego dojdę, zanim do tego przejdę, to chciałbym, chciałbym Wam zaprezentować mój wehikuł czasu, bo chciałbym, aby ta moja prezentacja po części tyczyła się na pewno programowania i, i nowoczesnego sposobu nauki tej programowania, tego programowania, ale musicie pamiętać o tym, że to programowanie to jest nie tylko taka, taka typowo stricte informatyka, ale też taka, takie powiązanie z jeszcze innymi przedmiotami, tak jak Dorota wymieniła wcześniej, są elementy związane z biologią, chemią, fizyką, jakimkolwiek innym przedmiotem. Możemy sobie znaleźć na pewno korelację z programowaniem i myślę, że, że ta moja podróż z Wami będzie taką podróżą dla Was inspirującą albo inspirującą dla, dla innych. Więc zapraszamy. Ja zbudowałem wehikuł czasu i zapraszam Was w tym wehikule czasu do roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego, kiedy Karl Benz stworzył pierwszy samochód. Ten pierwszy samochód wyglądał dosyć topornie, bardzo ubogi był, nie był wyposażony. Zresztą gdybyśmy się przenieśli do Muzeum Techniki, pewnie byśmy sobie go zobaczyli. Jeszcze Wam go pokażę w następnej części mojej prezentacji. Ale osiemnaście lat później ten jegomość, którego tutaj widzicie, czyli Henry Ford, stworzył pierwszy samochód dla mas, otworzył w Kansas fabrykę, w którym w tej fabryce uruchomił pierwszą linię produkcyjną i ta pierwsza linia produkcyjna zrewolucjonizowała przemysł samochodowy w taki sposób, że ten samochód był dostępny tak naprawdę dla każdego, ale ta dostępność tego samochodu dla każdego wiązała się z konsekwencjami. Konsekwencjami były chociażby brak przepisów drogowych. Spójrzcie, jak wyglądał wypadek w tamtych latach, jak wyglądał samochód, jak wyglądało zderzenie z drzewem. Ludzie nie potrafili się zachować, nie wiedzieli, że hamuje się symultanicznie, nie wiedzieli, że jak będą wchodzili w zakręt, czy to nie mogą tego zrobić z pełną prędkością. Piesi nie byli przyzwyczajeni do dźwięku samochodu, I tak naprawdę gdzieś te przepisy zaczęły raczkować, zaczęły powstawać i, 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 i to był jakiś taki, to powstanie samochodu było, było przyczynkiem do tego, że, że zaczęto myśleć o bezpieczeństwie, zaczęto myśleć trochę o standaryzacji, ustandaryzowaniu pewnych jakichś struktur. Jeżeli mówimy o bezpieczeństwie, to musimy się przenieść do roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego, kiedy to Szwedzi z fabryki Volvo od, wymyślili, wynaleźli pasy bezpieczeństwa. Słuchajcie, dla nas pasy bezpieczeństwa dzisiaj nie są w żaden sposób jakimś nowum. Tak naprawdę w Polsce zostały one wprowadzone jako w roku dziewięćdziesiątym pierwszym jako standard takiego bezpieczeństwa, natomiast ci projektanci z fabryki Volvo stwierdzili, że będzie to tak przełomowe odkrycie, że muszą to niestety dać wszystkim, może nie tyle, że niestety, dadzą to wszystkim tak, aby każdy, nawet najuboższy samochód czy naj, najniższej jakości, aby ludzie i pasażerowie czuli się bezpiecznie. Ja osobiście pamiętam jeszcze taki czas, kiedy mój tata po tym, jak się dowiedział, że należy zamontować pasy bezpieczeństwa, montował je w przysłowiowym maluchu i, i, i wszyscy się zastanawiali, po co te pasy są będą, przecież tak się dobrze jeździ, nie było tutaj żadnego problemu. Zwróćcie uwagę, że teraz też niektórzy, ci, którzy siedzą z frontu, zapinają pasy, ci, którzy siedzą z tyłu, tych pasów nie zapinają. W jakiś sposób jest jeszcze takie, takie rozluźnienie tej atmosfery, jeżeli chodzi o, o pasy bezpieczeństwa. Ale ja dalej uruchamiam swój wehikuł czasu i zapraszam Was do następnego roku, do roku, cofnęmy się trochę w czasie, do roku tysiąc osiemset szóstego, kiedy Napoleon Bonaparte pokonał cesarza Wilhelma drugiego w bitwie pod Jenną. Cesarz Wilhelm drugi i Cesarstwo Pruskie zostało pobite. On musiał w jakiś sposób znaleźć sposób na odbudowanie państwa i sprawić, aby wróciło do dawnej świetności, więc wraz ze swoimi doradcami ustalili, wymyślili, że zaczną od reformy systemu edukacji. Tak wyglądała klasa w tysiąc dziewięćset jedenastym roku. Ta klasa z tysiąc dziewięćset jedenastego roku, ta klasa z tysiąc dziewięćset jedenastego roku, słuchajcie moi drodzy, to była taka klasa, w której był przewodniczący, który był zrobiony na wzór, albo w zasadzie mianowany na wzór takiego, takiego menadżera w fabryce, czy też kierownika zmiany, bo on bardzo chciał porównać ten, ten system edukacji stworzyć na bazie, na bazie idealnego pracownika, bo jemu był potrzebny idealny obywatel. Tam był ośmiogodzinny czas pracy w fabryce, tak samo osiem godzin dzieci spędzały w szkole. W fabryce są przerwy na papierosa albo są przerwy na kawę, czy powiedzmy na jakiś posiłek. W szkole są przerwy piętnastominutowe czy pięciominutowe, aby mogły dzieci wyjść. Taki sam dzwonek jest w fabryce, taki sam dzwonek był w szkole. Jeżeli mówimy tutaj o dyżurnym, dyżurny też jest w fabryce, w jakiś sposób dba tutaj o, o całość. Nie nazywa się dyżurnym, nazywa się trochę inaczej. Gospodarz klasy jest gospodarzem klasy, dawniej tak się go nazywało, czy przewodniczącym, na tą chwilę w fabryce tam funkcjonował kierownik zmiany. Prace domowe były zadawane tylko i wyłącznie po to, aby ten obywatel był, nie miał czasu na to, aby knuć przeciwko przeciwko państwu, przeciwko swojemu władcy, nie miał pomysłów na, na czas wolny, żeby on ten czas wolny mógł tak maksymalnie zagospodarować tymi wszystkimi zajęciami i rzeczami, tak aby, tak aby był takim perfekcyjnym obywatelem. A ten perfekcyjny obywatel to też taki obywatel, który był w jakiś sposób spłaszczony. Klasa trzydziestoosobowa, która dawała nam taką możliwość kontroli albo nie, nie pozwalała się wybić jednostkom wybitnym wyżej, nie pozwalała im iść w górę, tylko te jednostki wybitne były, delikatnie mówiąc, gdzieś schodziły trochę w dół, jeżeli chodzi o umiejętności. Czy taka klasa i takie, takie zachowanie, czy taka reforma edukacji, czy taki, taka szkoła, którą, która wyglądała jak w tysiąc dziewięćset jedenastym roku, nie jest trochę podobna do naszej szkoły? Myślę, że na to pytanie każdy z nas może sobie odpowiedzieć samemu i, i tak naprawdę będzie to właśnie bardzo, odpowiedź będzie w zasadzie tak naprawdę tylko na tak. E, temat rewolucji. E, skończyliśmy edukację, był rok tysiąc dziewięćset jedenasty, ale w międzyczasie w, na świecie rodziły się rewolucje i rewolucje, nie mam na myśli rewolucji historycznych, tylko rewolucje przemysłowe. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym czwartym roku była to pierwsza rewolucja przemysłowa, kiedy była produkcja mechaniczna, kiedy powstał przemysł parowy, kolej. Sto lat później była druga rewolucja przemysłowa, kiedy była produkcja masowa, kiedy była elektryczność. Następnie niecałe sto lat później mamy trzecią przemysłową rewolucję, kiedy mamy automatyzację produkcji, jest to rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty, ludzie zaczynają myśleć o podboju kosmosu, coraz więcej cyfryzacji, coraz więcej automatyzacji. dwutysięczny rok, zaczęła się czwarta przemysłowa rewolucja, komputery, chmura, jeszcze inne dziwne rzeczy, do których jesteśmy teraz przyzwyczajeni. A zobaczcie, mamy teraz rok dwa tysiące dwudziesty i tak naprawdę niektórzy z naukowców twierdzą, że jesteśmy u progu piątej przemysłowej rewolucji i ona zaczyna się właśnie teraz. Ale gdybyście zwrócili uwagę pomiędzy tymi okresami, pomiędzy pierwszą, drugą a trzecią rewolucją, to był to okres stuletni. Ludzie mieli okazję się przygotować i nie następowało to tak szybko, jak pomiędzy trzecią rewolucją a czwartą rewolucją. Zobaczcie, że to było tylko trzydzieści lat, a pomiędzy czwartą a piątą jest tylko dwadzieścia. I my jako nauczyciele musimy na tą chwilę przejść tą rewolucję, musimy zmienić myślenie o tym, jak będzie wyglądała albo jak może wyglądać nasza szkoła, tak aby podążać za tymi, za tymi czasami, które niestety są trochę dziwne, bo zobaczcie, że teraz nie pytamy się uczniów, kto ma internet w telefonie albo kto ma internet w domu, tylko nie pytamy się, kto ma komputer w domu, bo to jest standard, nie? Nie ma tutaj jakichś takich rzeczy, że ten internet jest takim nowum i nagle następuje wow. <clears throat> No dobrze, ale porozmawiajmy o tych korelacjach pomiędzy Napoleonem, pomiędzy pierwszym samochodem. Zobaczcie, jak wyglądał pierwszy samochód Karla Benza, obecny samochód, który teraz jest super wyposażony, ma systemy kontroli trakcji, E P S-y, A B S-y i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie, jak wygląda medycyna. To jest bolesne, uprzedzam. Jeżeli chodzi o medycynę, dentysta No, do dentysty średnio lubimy chodzić, nieprzyjemne rzeczy, ale zobaczcie, już wolę tego dzisiejszego dentystę niż tego, który tutaj jest na tym obrazku i ten sposób wyrywania zębów każdego z nas pewnie będzie mierził. A teraz zobaczcie, jak wygląda edukacja, jak wygląda klasa z tysiąc dziewięćset jedenastego roku, a jak wygląda nasza klasa. Oprócz ubrań, oprócz tablicy multimedialnej, komputera, w którym sprawdzamy dziennik elektroniczny, nic bardzo się nie zmieniło. Musimy coś z tym zrobić. Co możemy z tym zrobić? Najprościej jest wyjść spoza swojej strefy komfortu. Słuchajcie, to wyjście spoza swojej strefy komfortu czasami nam się wydaje, że jest niemożliwe. Na moim przykładzie, ja stoję teraz, w zasadzie siedzę przed wami, gdyby to była konferencja normalna, pewnie bym stał i, i, i prowadzę dla was webinar. Takich webinarów przeprowadziłem kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt w swojej karierze. Zdarzało mi się mówić go w języku angielskim. Ostatnio nawet mówiłem na temat nauczania zdalnego, bo cały świat ma problem z nauczaniem zdalnym, a tak naprawdę my myślimy, że tylko my jesteśmy gdzieś do tyłu i próbowałem zainspirować czterystu nauczycieli z całego świata na konferencji Microsoftu. Bring your own device jest to takie pojęcie, w którym my definiujemy, że przynosimy swój sprzęt do miejsca pracy po to, aby zwiększyć jego potencjał. Ja bym chciał przekształcić to powiedzenie albo tą sentencję w to, żebyśmy przynieśli swoje, swoją wiedzę, bo uczniowie przynieśli swoją wiedzę i doświadczenie i umiejętności w obsłudze urządzeń. Słuchajcie, nie każdy z nas jest informatykiem, nie każdy z waszych kolegów, koleżanek na polskim, fizyce, chemii jest informatykiem lub ma takie wykształcenie, ale gwarantuję wam, że jeżeli poprosicie swoich uczniów o pomoc w jakimś, czy oni poproszą swoich uczniów o pomoc, za każdym razem będą oni pomocni, wykażą, pomocni, wykażą się odpowiedniego rodzaju empatią, odpowiednią ilości empatią do tego, aby wam pomóc, albo do tego, aby te zajęcia stały się bardziej, bardziej atrakcyjne. Jeżeli myślimy o tym, czy oni są gotowi, czy my jesteśmy gotowi, ja wam gwarantuję, że uczniowie są gotowi. Zwróćcie uwagę, jeżeli pracujecie w podstawówce, uczeń, który nie potrafi, przychodzi do was do szkoły, nie ma problemu z tym, żeby obsługiwać telefon. On nie potrafi czytać, nie potrafi pisać, ale nie ma problemu, żeby poruszyć palcem, uruchomić aplikację, film na YouTubie albo zrobić jeszcze jakieś niewiarygodne rzeczy. <clears throat> Jest to tak naprawdę dla niego rzecz jasna i oczywista. Nie potrafi pisać, czytać, wyszukuje wiadomości w internecie, więc on do, ma jakieś doświadczenie, umiejętności. My musimy tylko przekuć te umiejętności na to, aby sprawić mu frajdę, żeby nie siedział w kółko przy podręcznikach, tylko po to, aby te lekcje były dużo, dużo fajniejsze. Do tego nam będzie potrzebne nauczanie kognitywne i nauczanie imersyjne. Ja bardzo szybko, w bardzo dużym skrócie chciałbym Wam przedstawić, na czym ono polega. To jest, to jest nauczanie poprzez dotyk. Wyobraźmy sobie, że mamy basen, ja jestem instruktorem pływania w basenie, wy jesteście moją publicznością czy moimi uczniami. Mówię, słuchajcie, kraulem pływamy tak, ja pływam w basenie, wy stoicie, oglądacie. A żabką pływamy w taki sposób, należy najpierw lewą rękę, prawą rękę, nogę i tak dalej. Zrozumieliście? No mniej więcej zrozumieliście. Skoro A ten, kto nie zrozumiał, to ja pokażę Wam jeszcze raz. No i znowu żabka, tak, kraul w tą, w drugą stronę. Zrozumieliście? Zrozumieliśmy. To za tydzień mamy sprawdzian. Tak samo często edukacja u nas wygląda, że naszym najpopularniejszym słowem jest sprawdzian. Za tydzień sprawdzian, za tydzień kartkówka, za tydzień nie wiadomo co. A nauczanie imersyjne i kognitywne polega na tym, żeby wykorzystać nowe technologie, takie jak okulary. Ja tutaj trochę tego sprzętu sobie nagromadziłem obok siebie, okulary do wirtualnej rzeczywistości, czy takie nauczanie, w którym wykorzystamy istniejące elementy, istniejącą technologię do zagospodarowania ich na własnej lekcji. Zobaczcie, to pewnie dla fanów Gwiezdnych Wojen będzie jasne i będzie e, oczywiste, że to jest miecz z Gwiezdnych Wojen, a to są takie okulary, w którym możemy sobie za pomocą aplikacji V R-owej wytworzyć hologram. To jest zwykła gra, ale ja sobie wymyśliłem, że te okulary przetworzę zupełnie inaczej i nagram film kamerą trzysta sześćdziesiąt, w którym umieszczę postacie historyczne albo w którym umieszczę swoich uczniów, którzy zrobią kapsułę czasu. Nie ma najmniejszego problemu, żeby to zrobić, wystarczy tylko pomysł na zastosowanie jakiejś technologii. I tak właśnie wygląda nauczanie imersyjne i nauczanie kognitywne. Ja jestem za tym, tak jak widzieliście na przykładzie Doroty, na przykładzie mojego przedmówcy Krzysztofa, aby dać uczniom narzędzia i pozwolić im latać. Ja bym chciał Wam przedstawić swojego ucznia Jakuba, <clears throat> który jest tutaj dzisiaj z nami. Chciałbym, żeby on Wam opowiedział, jak wyglądają u nas te zajęcia i jak wygląda w ogóle praca tak naprawdę w temacie, może nie programowania jako takiego, Kuba jest co prawda programistą, ale takiego trochę bardziej atrakcyjnego podejścia do zajęć. Ale zanim jeszcze Kuba uzyska głos, bo nie widzę go tutaj w prelegentach, to, to chciałbym Wam pokazać jedno zdjęcie. Zawsze tym zdjęciem kończę moją prezentację, pokazuję Wam, jak u mnie w szkole latają moi uczniowie, jak robią fotomontaż na Photoshopie, albo wykorzystując jeszcze innego rodzaju aplikacje, jak mają fan z prowadzenia samych własnych projektów, wymyślają sobie zadania, które mają do zrobienia. Ale chciałem Wam pokazać inną rzecz, inną rzecz taką, która znajduje się na tym slajdzie, bo dla nauczycieli są pomocne narzędzia. U mnie takim pomocnym narzędziem była, było Centrum Mistrzostwa Informatycznego, w którym, do którego się zapisałem. Ja Was serdecznie zachęcam do tego, tak samo jest Dorota w tym programie, abyście się do niego zapisali. Jest casting do dwudziestego dziewiątego, a w zasadzie draft czy nabór jest do dwudziestego dziewiątego czerwca przedłużony. Daje Wam to ogromne możliwości, możecie się sami dokształcać, możecie uzyskać dofinansowanie na realizację swoich projektów, szkoleń, zakup różnego rodzaju rzeczy. Dostajecie gratis takie oto robociki, które tutaj macie, trzy sztuki na każdą szkołę, na każdego nauczyciela biorącego udział w projekcie. I dzięki temu, właśnie dzięki temu, temu projektowi Centrum Mistrzostwa Informatycznego zgromadziłem grupę fantastycznych uczniów i gdzieś postanowiłem, że wyjdę poza swoją strefę komfortu. Tu widzicie na drugim, na drugim obrazku jest taki gość z brodą, doktor V R Doktor Alert mister V R, czyli moje takie alter ego w sieci, gdzie pokazuję i tłumaczę, jak działa rzeczywistość rozszerzona i rzeczywistość wirtualna. I rzuciłem pomysł, że może byśmy wystartowali w turnieju trójgamicznym, czyli Mistrzostwach Polski w programowaniu gier komputerowych, i zebrałem grupę osób, tą, która uczestniczyła w C M I. Poprosiłem dwójkę nauczycieli, aby mnie wsparli i zaczęliśmy uczestniczyć w tym projekcie i stworzyliśmy grę, która będzie oparta na technologii, a w zasadzie już jest oparta w technologii rzeczywistości rozszerzonej, która się nazywa A Radom Cię zaskoczy, bo tak jak mówiłem wcześniej, ja nie pamiętam, czy mówiłem, pochodzimy z Radomia. To będzie to gra, która będzie oparta na historii, ale nie widzę tutaj chyba jeszcze Kuby jako prezentera. Zaraz pozwolicie, że sobie odczytam wiadomość. Ok. Niestety ja będę robił, robił za Kubę, bo Kuba tutaj ma, nie, nie ma możliwości bycia kolejnym prelegentem z przyczyn technologicznych, ale jest z Wami, polecam, żeby, żeby można zadać Kubie pytania. Kuba jest jako uczestnik, pewnie odpowie Państwu na, na czacie, a ja powiem trochę o tym, o tym projekcie. Słuchajcie, o tej grze. W tej grze wymyśliliśmy sobie, że wykorzystamy popularną grę Monopol jako podstawę do tego, aby można było, aby można było prowadzić rozgrywkę. Gra będzie oparta na planszy, która będzie generowana losowo. Będą na tej planszy umiejscowione, tak jak mamy w Monopolu, jakieś różnego rodzaju, nie wiem, stadion narodowy czy jakieś obiekty. U nas są obiekty związane, związane z Radomiem, tylko i wyłącznie z Radomiem, budynki historyczne, które są zaprojektowane przez naszych uczniów w programie do, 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 do projektowania trójwymiarowego. Następnie te, ta plansza, która będzie generowana losowo, umożliwi nam rozgrywkę. Będzie to rozgrywka manualna, gdzie mamy normalne pionki, ale za każdym razem ktoś będzie widział, co się będzie działo, co się będzie działo pod spodem, co będzie wygenerowane. Za każdym razem obiekt będzie inny, będziemy mogli przeczytać jego historię, będziemy mogli zobaczyć, jak wyglądał historycznie wcześniej, jak wygląda w czasach obecnych. Tak jak w normalnym Monopolu upgrade'ujemy budynki, stawiamy hotele i budynki, tak tutaj my się uczymy na temat historii miasta i na temat e, Tak, Kuba jest na czacie, właśnie pisze, że w jakim programie, w, w jakim języku piszemy, piszemy, piszemy grę. Poprosiłbym, żebyście wykorzystali ten czat do tego, aby Kubie zadawać, zadawać pytania odnośnie gry, a ja pokażę Wam kilka screenów z gry, kilka, kilka slajdów. Ta gra w rzeczywistości, czym jest rzeczywistość rozszerzona, bo jeszcze mam chwilę, to opowiem. Jeżeli chodzi o rzeczywistość rozszerzoną, to najprostszym przykładem będzie zbieranie Pokemonów. Zwróćcie uwagę, że wystarczy mieć telefon, wystarczy mieć aplikację. Po zainstalowaniu aplikacji okazuje się, że w naszym pomieszczeniu albo w naszej szkole, gdzieś w naszym mieście mogą funkcjonować Pokemony. Tak samo się dzieje też tutaj, czyli otwieramy aplikację i dostajemy ekstra rzeczywistość, która jest wygenerowana przez komputer. W przypadku rzeczywistości wirtualnej, czyli takiego, takich okularów jak tutaj, dostajemy tak zwaną pełną imersję. A ta pełna imersja polega na niczym innym jak na tym, że nie widzimy niczego dookoła. Natomiast w rzeczywistości rozszerzonej nasza kamera pokazuje nam obraz, który jest przed nami, natomiast elementy dodatkowe są generowane, <clears throat> generowane poprzez komputer. Zespół liczy uczniów, tak jak tutaj Kuba opisał, jest czternastu uczniów i trzech nauczycieli. To jest taki coroczny konkurs, który jest pod patronatem Ministerstwa Cyfryzacji, nazywa się Turniej Trójgamiczny i w tym turnieju trójgamicznym dostaliśmy się do etapu już takiego finałowego. Niestety, niestety przez pandemię te prace zostały nam delikatnie wstrzymane. Uczniowie są podzieleni na trzy grupy. Jest grupa designerów, jest grupa grafików, jest grupa programistów. Kuba jest programistą, jest w grupie programistów, natomiast każdy z tych uczniów ma dodatkowo dostęp do mentorów, może się skontaktować i skomunikować ze swoimi mentorami. Są to przydzielone osoby z Fundacji Teatrikon z odpowiednimi umiejętnościami, z odpowiednim poziomem wiedzy i mają tak zwane dodatkowe konsultacje, gdzie mogą jeszcze poszerzać swoją wiedzę oprócz tego, co zdobędą w szkole i oprócz tego, co, co znajdzie się gdzieś tam w tym, w, w, w rzeczach, które, które my chcemy przekazać, bo tak naprawdę my nie jesteśmy programistami, nie mamy aż tylu umiejętności, żeby, żeby, żeby gdzieś dalej brnąć z nimi w ten projekt. Potrzebują niestety kogoś, kogoś lepszego i, i właśnie ten ktoś lepszy tutaj jest dla nich dostępny. Dla nas jako nauczycieli też mamy dostęp do, do konsultacji. Tak, czy będzie można zagrać w naszą grę? Oczywiście jak ona tylko, tylko ją skończymy, a jesteśmy na etapie finalizacji, na tym slajdzie widzicie przykład karty losu i karty szansy. Jeszcze kombinujemy tutaj z planszą, żeby były dodatkowe, dodatkowe atrakcje typu szybkie przejście gdzieś albo dodatkowe ścieżki czy drogi. Będziemy też, nagrywamy podkłady dźwiękowe, żeby ona była w pełni odpowiednia dla, dla osób, które są z różnymi, z różnego rodzaju dysfunkcjami, na przykład dysfunkcją wzroku lub, lub podobnymi, które na przykład nie dowidzą i wtedy mogą sobie odtworzyć, odczytać. I, i ja za każdym razem mówię chłopakom, zresztą Kuba też może potwierdzić, że dla nich to jest wizytówka. Praca w każdym z takich projektów jest wizytówką na przyszłość, na start, na nową karierę, na to, żeby poszli z czymś do pracodawcy i po to, żeby pokazali temu pracodawcy, że brali udział w takim czymś. Stąd tutaj na tym slajdzie, który widzicie z tej strony, są autorzy, którzy są podzieleni i widać jest tutaj Kubę, który, który, który jest też, który jest też na dole. Jeżeli chodzi o pracę nad grą, to tak naprawdę chyba rozpoczęliśmy, z tego co pamiętam, w listopadzie. W listopadzie było takie, to, to nie było tak, że się od razu dostaliśmy, musieliśmy przejść sito eliminacji, gdzie musieliśmy zdefiniować tą naszą grę i, i tak naprawdę cała... Nam się wydaje, że stworzenie gry jest takie proste, to, to jest nic prostego, dlatego że oprócz takich prostych założeń mamy jeszcze do, do zrobienia interfejs użytkownika, który musi być przyjazny, mamy do zrobienia różnego rodzaju testy, badania, które musieliśmy, które chłopaki musieli zrobić, wykonać.
Spotkaliśmy się na pierwszym etapie w Lublinie, bo są, Polska jest podzielona na kilka kantonów. My jesteśmy pod kantonem Lublin, w tym w każdym kantonie jest albo cztery, albo sześć drużyn. Chyba cztery, bo jest, bo jest dwanaście w sumie w całej Polsce w etapie finałowym. I oni ocenili tak naprawdę, że nasza gra jest odpowiednia i że nasza, nasz koncept gry ma szansę realizacji i, i można sobie, e, można sobie zacząć działać. Czy płacimy za dostęp do Unity? Tak, niestety płacimy za dostęp do Unity, bo chłopaki muszą pracować w większej grupie osób, nie możemy wykorzystać jednego, jednego dostępu, ale nie ma to jakiejś tam tragedii, jest to kwota około stu dwudziestu złotych miesięcznie, więc na wniosek Rady Rodziców dyrekcja jest zawsze na tak u nas w takich projektach i nie ma najmniejszego, najmniejszego problemu. Jeżeli chodzi o inne koszty, to też pukaliśmy do Rady Rodziców. Dzień dobry, mamy taką grę i chcielibyśmy z nią wystartować i poprosiliśmy o, o, o takie dofinansowanie w kwocie w kwocie kilku tysięcy złotych, po to, aby kupić koszulki, po to, aby kupić materiały wystawiennicze, bo planujemy, po wydaniu tej gry planujemy, planujemy ją też pokazywać, bo tak naprawdę o Radomiu krąży bardzo dużo plotek, bardzo dużo złych opinii, chociażby chłopaki planowali gdzieś umieścić to sławetne lotnisko, które jest cały czas w budowie, jako jeden z elementów i najdroższy obiekt, który, który może być, ale nasze lotnisko przebija stadion, który jest budowany, także tak, chytra baba <laughs> też może, to jest dobry pomysł na, na, na kartę losu lub szansy, przyszła chytra baba, zabrała trzy cytryny albo twoje trzy budynki, tak? A jeszcze będzie możliwy trading pomiędzy, pomiędzy tymi graczami, czyli gracze tak naprawdę logują się do pokojów i równie dobrze to ja mogę ustawić tablet i możemy grać razem, wy możecie być po, po drugiej stronie, a z mojego tabletu będziecie widzieli tylko i wyłącznie planszę, czyli robimy to online i, i chcemy ją później też przenieść trochę na inne miasta, czy na zabytki Polski, te najbardziej główne, możemy ją przetłumaczyć. Mamy bardzo dużo planów związanych właśnie z całym takim konceptem tej, tej całej, tej całej gry. Słuchajcie, ja bardzo Wam dziękuję, bo to była czysta przyjemność być tutaj dla Was i w tak szacownym gronie móc powiedzieć parę słów. Bardzo żałuję, że niestety Kuba nie mógł zabrać głosu samemu, ale pamiętajcie proszę o tym, że jest czat do tego, że możecie mu zadać za każdym razem pytanie i, i, i bardzo chętnie Kuba odpowie na wszystkie pytania. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję i życzę dobrego dnia, albo w zasadzie dobrego, pochmurnego wieczora, przynajmniej w Radomiu.